Czyli to nie jest tak, że jestem skazany, bo ojciec pił, dziadek pił, wszyscy w rodzinie pili, ja też już będę pił, nic mi nie pomoże. To nieprawda.
Nieprawda, nieprawda. Zupełnie. Zawsze ten, dajmy na to, transgeneracyjny łańcuch, tak, bo gdzieś z pokolenia na pokolenie przechodzą pewne przekonania i tak dalej, zawsze możemy to przerwać.
Mhm. No i to jest taka duża nadzieja na to.
Tak, to my możemy być tym ogniwem, który się wyłamie z całego właśnie schematu.
I znowu mówimy o sprawczości, nie?
Mhm.
Czyli chyba poprzez takie trzeźwienie, samoświadomość, świadomość siebie i wpływ, czyli odzyskiwanie tego wpływu na siebie, na swoje wybory, na tworzenie jakości w swoim życiu, ale też i o tym złamaniu pewnego kodu, nie? Tego pokoleniowego, nie? Że przecież ja nie muszę, nie? Że to nie jest nigdzie nakazane, nie? Że wiesz, tak uprawomocnić to, że ten pacjent przychodzi, nie? I może być pierwszy, który dokonuje tej zmiany na przykład od iluś tam pokoleń. To daje moc.
Oczywiście, że daje. To może dać moc. No ale tak jak wspomniałem właśnie wcześniej, tą moc jakby takie często, bardzo często dają konsekwencje, tak?